Witajcie, już jeden odcinek wleciał, ale dzisiaj sobie zagramy w to.
Chyba robię.
Sobie w podróbkę
To już wiem, tak, to.
FNF-a. Zagramy sobie w podróbkę. Jak umrę z parę razy i będę miał już dosyć, to zagramy sobie w inną grę. Ale na razie zagramy sobie w to. No. Ładuje mi się, widzowie. E, A, O, U, A, U, U, U. Dobra, widzowie. Możecie sobie posłuchać. Ja nic już nie mówię. Postaram się dla was dobrze przejść. A już nic nie mówię. A może będę komentował.
Cóż możesz.
I, A, O. O nie, przycięło mnie. Widzowie, przycięło mnie, przepraszam. A. Ale się słabo tu gra. I, A, I, I.
Ej, słuchajcie, czajcie hashtag Team Seas?
Co on ma za głos taki? Jakiś wojskowy.
Ten, ogólnie ten Mr.
No, ma formę.
Beast coś ostatnio robi, że 30 milionów.
E, A, O, U, A.
30 milionów. No. No, to już 10 milionów mają.
Dobra, widzowie. Jakiś taki głos wojskowy.
Właśnie niedawno to chyba, nie? Od 10 dni chyba.
O, U, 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 U.
To właśnie.
Co się boi? Czemu on? Co się tu stało?
Team Seas. Beach, ass, ass, beach, beach, ass, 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 beach, beach, ass, ass, beach.
O kurczę, trudne to trochę. Nie spodziewałem się, że będzie moja gra.
Czemu ja się trzyma za głowę?
Susi baga. Susi baga.
Umarłem. Umarłem.
Robimy Halloweenowy, tak?
Widzowie!
Weź zaraz tak.
Trzącham kolą! Trząchu, trząchu, tralalala, trząchu, trząchu, tralalala, trząchu. Uf, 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 uf. Od razu umarłam, widzowie. Więc ja będę ciągle umierał. Czekajcie ze mną na oglądanie.
Widzicie.
A może to wytnę w ogóle? Chyba nie chce mi się wycinać.
Dobra.
Nie no.
Dobra.
Nie no, umarłem.
To MVM.
Nie, dobra, widzowie. Nie. Zagrajmy sobie w coś innego.
The queue has ended. Dobra, bootcamp. To chcemy?
W co by tutaj zagrać?
Any expert. To...
Szybko jeszcze sprawdzę, ile nagrywam.
No expert dawajcie.
Już 5 minut.
Expert jest bardziej na myślenie niż na... No.
Widzowie, okej. Ogólnie to transmisję
Nie tylko słyszy.
to mi się nie uda zrobić.
Tak.
A Jezus!
Działa!
Dobra, w co by to zagrać?
Tylko możesz wyciszyć bota.
Jak myślicie?
Nie. Nie mogę nawet tego zastopować.
Dobra, widzowie, ja będę kończył ten odcinek. Wszystkim pa, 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 pa. <laughs> Czekajcie.
Abandon. Dobra, wycisz.
Wszystkim pa, pa, pa.